Cześć, witajcie. Dzisiaj też będziemy grać w Team Fortress. Naprawiłem już sobie mikrofon i dziś będę grał Spyem. Będę próbował <clears throat> no grać Spyem na bot, na Orange. Spy VR. Niezły. Teraz ciekawe, czy te boty mnie znajdą. No to są tylko boty.
Alert! The control point is being contested.
Na pewno nie będą wiedzieć. Chyba jednak wiedzieli.
We have lost the control point. We have secured the control point.
Jestem tylko spyobotem.
Alert! The control point is being captured.
Trickshot.
Alert! The control point is being contested.
4 i 9. Nie.
Doctor!
Nie! Nie, nie, nie. Dobra, trzeba zmienić nóż. Kunai. Tak, to zdecydowanie mi pomoże. 4 i 9. No. Gdzie ty robisz?
We have captured the control point.
On nic nie wie.
There's a spy creeping.
Chyba się dowie.
Użyj. No ale dead. Jakoś to idzie. O, widzę mój kolejny cel. Zapomniałem się przebrać. Niektóre boty są mądrzejsze, a niektóre takie jak tamten inżynier. Sprawdźmy, czy ten medyk jest taki jak inżynier. Co jakbym go tak teraz
Alert! The control point is being contested.
ciupnął? Dead. Czemu? Co oni tu robią? No, Demoman. Demoman chyba chce zostać... Demoman wie. Co on robi? A, zabija mnie, no super. On jest Great Doctor? Jak on się na mnie spojrzał? Czy ten żołnierz nie wie, że ja jestem za niego przebrany? Nie wiedzą! No i się dowiedzieli. Dobra, teraz spróbuję na kogoś skoczyć. Użyć spacji. Tylko że tu nikt nie idzie. To na inżyniera! To jest! Ale on uniki robi. Ej, bo przegramy. Dobra. Widzę zagrożenie, to trzeba... Żołnierz zostaje zesnajpiony. Żołnierz jest nie do trafienia. Nikt o mnie nie wie. Oprócz tego medyka. I grubego. Tak szczerze myślałem, że te boty są trochę głupsze. Udało się.
This will be the last time you.
O nie! Nie wiedziałem, że tam jest. O, wygramy za chwilę jeszcze. Trzeba tego żołnierza. A ja przebrany nie byłem. No to to nie było za mądre.
Uber Charge. A go też poketuje ten... Nie, nie, nie.
I'm going to gut you like a Cornish...
Ninja. Szpieg na bot. Da.
Alert! The control point is being captured.
Medyk ma Ubera. Już nie. A ja nie mam życia. Ja nie jestem typem youtubera, który by prosił o lajki albo suby. Ale jak wam się podoba, to dajcie suba. No. Jeżeli chcielibyście jakąś inną grę niż Team Fortress, żebym zagrał, no to napiszcie w komentarzu właśnie pod tym filmikiem, już włączę. O, dobry kąsek. Co ten medyk za piruety robi? Gonię go. Nikt się nie będzie tego spodziewał. Gdzie oni są? O, medyk. No siema.
Medic!
Medyk.
Medic!
Medyk.
Medic!
Medyk.
Medic!
Medyk. No, medyk znalazł kolejnego poketa. Ja nie mogę. Trickshot. Nie trafiłem. Niemożliwe.
Alert! The control point is being contested.
No przecież przebrany byłem. Dobra.
Alert!
Chyba ja będę już kończył ten odcinek.
Thank you, Doctor.
Więc niedługo może będzie następny. Jak będę miał jakiś pomysł. No. Pa.